Sylwestrowym zgiełkiem dźwięczy cały dom. Grudzień z brodą siwą drepcze z kąta w kąt. W górze płonie sztucznych ogni wielki wóz. Więc pożegnać pora rok, co minął już. W nowym roku niech się darzy wszystkim nam. Te życzenia jak melodia płyną w dal. Na zegarze północ już za parę chwil. Wznieśmy toast, by ten rok udany był. Niech się ziści niespełnionych marzeń moc. Bal nie cichnie i wiruje w koło noc. Stary rok powoli już zapada w sen. Jutro rano z nowym obudzimy się. W nowym roku niech się darzy wszystkim nam. Te życzenia jak melodia płyną w dal. Na zegarze północ już za parę chwil. Wznieśmy toast, by ten rok udany był. W nowym roku niech się darzy wszystkim nam. Te życzenia jak melodia płyną w dal. Na zegarze północ już za parę chwil. Wznieśmy toast, by ten rok udany był. Każdą chwilę przeżyć można tylko raz. Więc się cieszmy wszystkim tym, co los nam dał. Bo przed nami ciągle tyle pięknych dni. Mocno wierzyć w to musimy ja i ty. W nowym roku niech się darzy wszystkim nam. Te życzenia jak melodia płyną w dal. Na zegarze północ już za parę chwil. Wznieśmy toast, by ten rok udany był. O.
Samych dobrych zdarzeń w nowym roku.
Kochani, żebyśmy mieli czas patrzeć sobie w oczy i rozmawiać ze sobą.
Nasze życzenia z serca płynące, aby wam zawsze świeciło słońce. Zdrowie niech was nie opuszcza, Pan Bóg niech wam błogosławi, a każdy przeżyty dzień dużo radości sprawi. Tego wam życzymy z całego serca.
Dokładamy się do życzeń. Wszystkiego najlepszego życzymy w nowym roku. Zdrowia, szczęścia i słodyczy.
Sekcja Łazowska życzy.
Szczęśliwego!
K S S Bobrowniki życzy uśmiechniętego, szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Bądźmy uśmiechnięci, bo uśmiech otwiera ludzkie serca.
Do siego roku! Do siego roku!
Happy New Year!
I bogatego wydarzenia sportowego!
Tego wszystkim życzymy!
Sukcesów, medali!
Życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i niech uśmiech każdego dnia w nowym roku gości. Do siego roku!
Szczęśliwego nowego roku życzy K S S Royal dla całego świata i kosmosu!
A ja wszystkim royalkom życzę cudownego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Przede wszystkim dużo zdrówka i wielu sukcesów sportowych. Przy okazji chciałem też podziękować bardzo serdecznie sekcji Ossy Klubu Sportowego Seniora Royal, która jak zwykle przygotowała fantastyczne spotkanie. To już tradycja, że spotykamy się na kilka dni przed Sylwestrem, przed nocą sylwestrową, aby spędzić wspólnie czas w gronie niesamowitych przyjaciół. Wszyscy tu się strasznie lubią, co mnie bardzo cieszy. Tworzymy jedną zgraną paczkę, y, która ma wspólne cele, między innymi te sportowe. Także jeszcze raz, y, dziękuję sekcji Ossy, pozdrawiam wszystkich wielbicieli i fanów, y, naszego klubu i do siego roku.